Suddenly piece yourself back together now. Now, now. What's your vision?
Marcin Gortat i Alicja Bachleda-Curuś rozstali się? Koszykarz opublikował zaskakujący wpis. Marcin Gortat, trzydzieści cztery lat. Plotki o rozstaniu z Alicją Bachleda-Curuś trzydzieści pięć lat. Skomentował krótko, publikując bardzo wymowny filmik. Media plotkarskie rozpisywały się o lubnych planach aktorki i koszykarza, według informacji magazynu Viva para nie jest już kreska razem. Powód? Niezgodność charakterów. Najpierw było zauroczenie i jak to na początku bywa, wszystko układa się znakomicie. Jednak im więcej czasu mija bo, tym C Z, ciej okazywa bosi, kreska M między Ali Marcinem występuje niezgodność charakterów, mieli przekaza Vivie. Znajomi pary. Współpracownik koszykarza dodał, kreska e rozstanie by bo ich wspólnej decyzji i po wielu rozmowach doszli do wniosku, kreska e oboje C H C si teraz skupi na swoich planach zawodowych. Czy faktycznie tak jest? Sama Ala na razie nie odniosła się do plotek. Koszykarz z kolei zamieścił na Instagramie filmik z programu Mam Talent, na którym jeden z uczestników udaje jazd wyścigów, B D C symbolem obecnych rozbudzonych czasów, w których R Z D Z fake newsy i rzeczywistość nie nadkreska a za medialnymi rewelacjami. Unbelievable for real, podpisał filmik, co jest zawoalowanym, acz czytelnym komentarzem do plotek o rozstaniu. Przypomnijmy, kreska E Alicja i Marcin znają się od kilku lat, ich znajomo nabra baru Mietców dopiero w lutym tego roku po nocy dziedzictwa polskiego w Waszyngtonie, gdzie Bachleda-Curuś była jednym z gości honorowych.
Po wspólnej imprezie aktorka i koszykarz umówili się na kolejne spotkanie, tym razem u aktorki. Wielkanocne śniadanie zjedli u kreska razem.